Porównajmy na początek trzy zbiory i sprawdźmy, które elementy się powtarzają. W zbiorze A mamy minus szóstkę, w zbiorze B mamy minus szóstkę i w zbiorze C mamy minus szóstkę. W zbiorze A mamy minus trójkę, tutaj mamy minus trójkę i tutaj też. W tych trzech zbiorach mamy również 0. We wszystkich zbiorach mamy trójkę, szóstkę, ale uwaga, w zbiorze B jest jeden element, którego brakuje w zbiorach A i C. Natomiast w zbiorach A i C, zauważ, wszystkie elementy są identyczne. Ich ilość jest taka sama, tylko kolejność wypisywania tych elementów jest różna. Ale nie ma to wpływu na zbiór, ponieważ kolejność wypisanych elementów w zbiorze nie ma znaczenia. Dlatego, że tutaj w zbiorze A i C mamy identyczne elementy, no to z tego powodu powiemy, że zbiór A jest równy, zbiory A i C są równe. No i to tyle. To mieliśmy ustalić w tym zadaniu.